Kto to włożył? Hansik pewnie.
No z- Co?
Ansik pewnie.
Nie, nie, te pachołki to ja mam tylko te czerwone pachołki. A tamto to...
A u mnie, one są u mnie całe czarne, ale dobra.
A tamto... Nie no, chłopie, za chwilę przez to okno wylecisz.
Dawaj, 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 dawaj.
<laughs> Zaprowadź mnie do U W K W.
Nie podpuszczam, ale go nie wyrzucisz.
Ale masz przesrane, że mnie podpuścił, nie? No ho.
Kurwa.
On się nie, on się wyrywa, ale się nie wyrywa.
Otwieram okno na pilota.
Cztery trzeci.
Nie no, nie rób tego.
Ja go kurwa wyrzuci.
Nie rób tego.
<laughs> Hansik to zrobił.
Nie, on go rzuci, on go rzuci, jak kurwa.
A co mi dasz za to, że ci nie rzucę?
Nie. Moją wypłatę.
A ile masz tej wypłaty?
Dwa miliony.
Nie chcę.
No to mało, rzuć.
Nie jestem przekupny.
I tak bym ci nie dał.
Mało pieniędzy. Wyrzuć go.
Poleciał.
Jak coś, chłopaki, mnie tu nigdy nie było.
No.